Witajcie w moim filmiku, w którym chciałabym Wam pokazać moje rzeczy handmade z Violetty. Jest tych rzeczy bardzo mało, ale no po prostu Wam pokażę, bo już nie wiem, czy zrobię na razie więcej, a za niedługo jest Wigilia, dlatego może zrobię filmik moje rzeczy z Wigilii, ale nie obiecuję. Ale jak coś dostanę z Violetty, zrobię filmik moje nowe rzeczy z Violetty, dlatego zaczynamy. O, zapomniałam jednej rzeczy. Zaczekajcie na chwilkę. Poczekajcie chwileczkę już. Już jestem. Przepraszam, że tak długo. Dobrze, teraz już mam wszystko. Nie wiem, czy wam pokazywałam w zeszłym filmiku. Taka na drzwi. Jeszcze jest, już trochę się odrywa. Ja muszę dokleić. Tu się już trochę też urwało. Tu jest prasowana bibuła i naklejka. A tu nie wiem, czy widać, są takie nutki. No i tak ona wygląda. Jak pokazywałam, to bardzo przepraszam, a jak nie, to nie. Kolejną rzeczą jest takie pudełeczko z Violettą. Nie ma w środku nic, jeśli ona się tak otwiera. Czekajcie na chwilkę. Bo jedną ręką to mi troszeczkę trudno to otworzyć. O nie no, urwa, niestety. Ale mi się odkleiło, muszę to przykleić, ale... To też i to było z kucharka, takie. Tak w środku, no i on tak wygląda, jest obklejona i tu jest napis Violetta. Jeszcze jest niedokończona, bo nie zdążyłam, ale tak wygląda. No i tu Marka. Tak. Kolejną rzeczą, można tak powiedzieć, jest takie pudełeczko. Jest to pudełeczko po patyczkach do uszów. Już mi się trochę naklejki odklejają, więc też muszę jeszcze przyklejać chyba taśmą. No i w środku mam takie naklejeczki. Jak robicie, to są też jeszcze takie. No i parę kinków mi może odpadły, ale... No i w środku ma taką. A tu ma tak.
Tak, tu jest taka, tak. I tutaj ma napis Violetta i tak wygląda. I to jest po patyczkach do uszu. W środku, na początku może, czekajcie, bo mi się odkleiło. <clears throat> Nie, wymyślałam sobie takie, żeby zrobić takie własnoręczne naklejki, bo jak widzicie, ja mam taką dwustronną taśmę i takie po takich kawałkach przykleiłam. No i pierwsza jest taka z Leonettą, Wesołych Świąt, Leonetta Wesołych Świąt. Tu są takie bardzo fajne cekinki. Może wam kiedyś pokażę, ale nie teraz, ale postaram się moje rzeczy zrobić w takim filmiku, więc tak. I tak ona wygląda w kształcie serduszka. Kolejna jest taka. Też ma cekinek. No, też ma tak. Wszystkie są w kształcie serduszka. Kolejna z ludźmi. Tak ona wygląda. No i tak. Taka. Lovers. Taka. Nie, to tak. Taka. Taką czapeczką jest, wiem, że nie za ładna. I też tak. No i ostatnia to jest taka. I tutaj pisze Lovers. I tak wygląda i tak. No i tych naklejek jest 7. No i 3 mieli na razie w tym pudełeczku. Jeszcze muszę je dokleić, bo mi się trochę odkleja. No i tak. Może powiedzmy kolejną rzeczą. Czekajcie, muszę sobie to podać. Już, zaczekajcie na chwilkę, bo mi się tutaj coś porobiło. Przepraszam, że z takim opóźnieniem, no ale tak to już musi być niestety, jeżeli są rzeczy takie handmade. Dobrze, kolejnym rzeczą jest taki zeszyt, nie jest do pisania niestety, ale tak on wygląda. Tu ma taką karteczkę, bo tu karteczki dałam. No i tu, ale tu jest, to będzie zeszyt o ciekawostkach. I tu będzie pisać ciekawostki o aktorach z serialu Violetta. Mam tylko Martina z SL Violetta. I tu jest cała strona. I jeszcze tu. Martina urodziła się 21 marca 1997 w Buenos Aires. Pseudonim Martiny to Tini. Jej debiutancka rola to Violetta Castillo w serialu Violetta, który podbija świat. Tini posiada Tini posiada oficjalną stronę internetową, która brzmi. No i tak ona brzmi. Ale posiada także Facebooka i Twitter. Najważniejsza w życiu Martiny jest rodzina, czyli tata Aleksandro Stoessel, mama Mariana Muslera oraz brat Francisco. Ulubiona gwiazda filmowa Tini to Angelina Jolie. Ulubiony kolor Tini to zielony, różowy i fioletowy. Ulubiona potrawa to sznycel z jajkiem sadzonym. Tini przyjaźni się z całą obsadą serialu Violetta, jednak jej najlepszą przyjaciółką jest Mercedes Lambre, serialowa Ludmiła. Rzecz, bez której Martina nie może się obejść, to różowa szminka. Tini gra na planie w 2011 roku Stoessel był odpowiedzialny za hiszpańską wersję tematu The Glove to Resplendor. Martina zaśpiewała tę piosenkę wersją angielską. Śpiewa Tańcz ze mną Paragwaj. Wersja paragwajska. Tańce z gwiazdami. Martina dostała nagrodę Kids Choice Awards Argentyna w 2012 w kategorii Celeviaton, a następnie nagrodę Kids Choice Awards Mexico w 2012 jako najlepsza aktorka w tym roku. Także jest nominowana. Tini zaprzyjaźniła się z Bridgit Mendler, która wystąpiła w roli epizodycznej drugiego sezonu serialu Violetta. Tini jest fanką Miley Cyrus, Justina Biebera i Seleny Gomez. No i tak dużo, ale no ja tak dałam po prostu. Tu będzie jeszcze Francesca, Leon i aktorzy już nie. No i tak. No i przedostatnia rzecz to jest taki zakreślacz. On jest już otworzę, zaczekajcie chwilę. On jest pomarańczowy taki. No i oczywiście, zaczekajcie, zamknę. Obkleiłam go naklejkami, a tu wycinek z karteczki. No i tak wygląda. No i ostatnią rzeczą jest taki zeszyt. Tu znowu ma na odwrót karteczkę, widzicie, i z tyłu ma tak. No i tutaj, ma po prostu co można, pomysły na rzeczy handmade z Violetty, ja zaznaczyłam, co zrobiłam. Takie, no na rzeczy w ogóle, nie, no z Violetty. No i przy Disney, Violetty Disney.
No i tu nic nie ma już. I to jest w kratkę. Tak samo jak ten był w kratkę, to ten też jest w kratkę. Nie wiem, ile on ma kartek, zaczekajcie. Zobaczę. <clears throat> Nie wiem, ale tutaj ten zeszyt był z takich. Już wam pokażę, zaczekajcie na chwilę. Z takich. To nie wiem, czy widać, ale z takich zwierząt. A ten był z Hello Kitty. Też chyba widać, bo ona ma właśnie tutaj, czekajcie, taki o Hello Kitty. No i to już wszystko na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, łapki w górę, jeżeli nie, łapki w dół. Myślę, że Wam się podobało, bo się nie napracowałam się za bardzo, ale... A przepraszam, mam w głowę zamyśloną. Jeszcze ostatnia rzecz. I tu ostatnia rzecz to jest tak. Tu mam aktorzy z Violetty, oczywiście w tym segregatorze dużym. I tu jest Martin, Violetta, Leon i tu są wszyscy. I w jakich sezonach wystąpili. Pierwszy, drugi do trzeciego. I są wszyscy, widzicie, popatrzcie. No i jeszcze na drugiej stronie. No i a tu po prostu podrukowałam takie zdjęcie z Martiną. Takie. To już wam nie będę zawracać głowy. No to już wszystko na dzisiaj. Jeśli wam się podobało. Jeżeli tak, to łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. I piszcie w komentarzach pomysły na inne rzeczy handmade Violetty. I oczywiście zapraszajcie na kanał, na pewno zajrzę, wiecie. I dawajcie, bo i myślę, oczywiście zauważyłam, że teraz jest pełno takich, że jest dużo wyświetleń, ale na przykład 100 ileś wyświetleń, ale buziek tylko 3 czy 5. Bardzo proszę każdego, który ma konto na YouTubie, a wchodzi na mój kanał i ogląda te filmiki, daje albo w górę, albo w dół łapkę. Bardzo proszę, bo mi bardzo na tym zależy.
Bo ja nie lubię, jak ktoś właśnie ma dużo wyświetleń, a mało polubień. Postarajcie się, ale jeżeli nie, to nie namawiam. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!